Siemanko, mój najpiękniejszy prawdziwek sosnowy tego sezonu. Większego nie znalazłem. Gwiazda wśród grzybów. Masakra. Ale sztuka. Za to właśnie kocham chodzenie na grzyby. Coś pięknego. Piękny borowik sosnowy, o ile się nie mylę. Ale piękna sztuka. I patrzcie się. Pełniutki koszyk. A zostały mi jeszcze dwa lasy do końca. Także chyba czas iść do domu niestety. Resztę grzybów zostanie dla kogoś innego. Także elo, do następnego. Mój rekordzik w tym sezonie. Coś pięknego. Się powtarzam, ale masakra.